Siemanko, ja jestem tritsus, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na naszym kanale Mordeczki. Słuchajcie, dzisiaj mamy naprawdę parę fajnych rzeczy do załatwienia. Otóż zebrałem sobie 57 skrzynek, czyli całkiem sporawo, z tym, że mamy, słuchajcie, bardzo, naprawdę bardzo dużą szansę teraz na trafienie legendy. Mamy 0,9, ja wcześniej miałem 0,6, 0,7, więc naprawdę nam podskoczyła praktycznie o połowę ta szansa. No więc dzisiaj, poza tym, że właśnie kupimy sobie te oferty, które tutaj są do kupienia, nie no, w sumie to kupimy tylko tą ofertę z mega skrzynkami sobie, no to także zrobimy różne ludziska inne rzeczy. Między innymi będziemy sobie losować kołem fortuny, ile skrzynek po prostu mamy otworzyć. I będziemy szukać ostatniego zadymiarza, jakiego mi brakuje, czyli ludziska Leona. Patrzcie, ja tutaj mam wszystkich zadymiarzy poza jednym Leonikiem i to mnie dosyć niestety denerwuje, ale może już się uda go dzisiaj zebrać, prawda? Kto wie, kto wie, ludziska. 57 skrzynek z taką szansą to dosyć dużo. No dobra, więc na samym początku możemy sobie kupić w takim razie troszeczkę tych pieniążków, chociaż nie, zaczekamy z ofertą specjalną do końca tego filmu, a teraz w takim razie na samym początku pokażę wam może moje koła fortuny. Mamy tutaj jedno, ile skrzynek otworzyć, jeżeli wygram, i mamy tutaj drugie, ile skrzynek ma otworzyć ten... Dobra, nieważne, nie czytajmy tego może do końca. W każdym razie, jeżeli wygram, to losuję kołem, a jeżeli przegram, to losuję innym kołem, które jest dużo gorsze. Więc słuchajcie, będziemy sobie grać w każdy z trybów, które mamy do zagrania zresztą i zobaczymy, jak to nam się uda. Dobra, to kim byśmy mogli pograć? Spike'iem nie chcę zbytnio grać, dlatego że on jest nieulepszony. Shelly, no dobra, możemy Shelly trochę podbić poziom. No i możemy pograć w takim razie Shelly na samym początku. A wy tymczasem zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, ponieważ codziennie o godzinie 17 pojawiają się materiały z Brawl Stars, czyli to, co naprawdę każdy z was lubi, więc żeby nie przegapić żadnego odcinka, no to kliknij suba. Przypominam, że jest także konkurs na konto widza, które założyłem, które jak wymaksuję, to oddam właśnie wam widzom, dlatego tak się ono nazywa, więc no. Więc żeby wygrać konto widza, no to trzeba po prostu zasubskrybować ten kanał oraz mojego Instagrama zaobserwować, tak, zaobserwować mojego Instagrama tritsus. No, to tyle z ogłoszeń, które dla was miałem. Tak, my tymczasem sobie porozwalajmy tych gagatków. O nie, o nie! Oj, jak było blisko. Nie lubię takich bliskich sytuacji w Brawl Stars, bo od nich mi skacze ciśnienie. <laughs> O, dobra, powiedziałem to jak czyjaś mama. O, co?
Powiedziałem to jak czyjaś mama. O!
On się wyrwał z ulta Tary?
Czy mi się zdawało? Czy on od razu z niego wyszedł? Ej, nie, ja będę sobie musiał zobaczyć powtórkę przy montażu tego filmu. A nie. Montażysta sobie zobaczy powtórkę. <laughs> No dobra, w takim razie pozdrawiam montażystę i teraz musimy wygrać, dlatego że bardzo bym chciał zakręcić lepszym kołem, a nie gorszym, a tutaj z tego co widzę, o, zanosi się póki co na przegraną się zanosiło, ale teraz już jest trochę lepiej, okej, dobra, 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 dobra. Grunt to ich dobrze trafiać, prawda? Grunt to karać przeciwników za to, że są przeciwko nam. O nie, ten Daryl, jak on mnie denerwuje naprawdę. Jak on mnie denerwuje, to ja nawet nie. Dobra. Ej, o nie, jaki tutaj jest w ogóle poziom gry mocny, ja nie mogę. Ej, chyba będziemy kręcić kołem przegranego! Oh man, zatrzymałem odliczanie, ale nie wiem, czy moim uda się, słuchajcie, przeszkodzić przeciwnikom, żeby wygrać już ten mecz. Ja naprawdę uważam, że źle jakoś nie grałem. Wręcz uważam, że grałem dosyć dobrze, ale jak widać, oh man, oh man, dawaj, dawaj, dawaj. O, dawaj, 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 nie! Jakie to było bliskie, ludzie, naprawdę, no ale dobra, w takim razie kręcimy gorszym z naszych kółek i zobaczymy, co nam teraz wyjdzie. I o, dobra. Koło się kręci, otwieramy, uwaga, 3 skrzynki, więc nie jest najgorzej, ludzie. O, man, dobra. Ja nie przełączyłem w ogóle sobie na Brawl Stars tej kamerki, więc trochę słabo. No dobra, więc gramy sobie Jessie w takim razie, nagroda, zobaczymy, czy uda nam się wygrać i wylosujemy sobie teraz lepsze skrzynki, czy też przegramy i znowu będziemy musieli się zadowolić słabymi skrzyneczkami. Okej, dobra. O nie, ona się wymigała. Wymiga się w trymiga. Czy ona tutaj gdzieś siedzi? Nie. O, dobra. O, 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 o. Kurczę, szkoda, że Jessie ma taki... O, czemu? Wow, man, prawie rozwaliłem kruka. Dobra, tutaj wszyscy teraz... Słuchajcie, ja naprawdę, odkąd wbiłem już te ponad 4000 pucharków, to naprawdę zauważam na moim koncie, że kompletnie inaczej wszyscy ludzie grają. Tak po prostu kompletnie inaczej. O kurczę, dawaj, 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 dawaj. Masz clean shota, clean shot. Clean shot, dobra, pyk. Okej. Okej. A! Dobra, udało się zrobić dokładnie to, co chciałem. I teraz, uwaga, po raz drugi poziom jest naprawdę bardzo wyrównany. Okej. Patrzcie, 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 patrzcie. Oh man! Co? Serio? Udało mi się kruka rozwalić? What? O co chodzi? Jak to jest? O, o. O, dobra.
O! Ja nie mogę. Jak tutaj jest ludziska, trudno bardzo. Okej, tutaj nikogo nie ma w tych krzakach. Patrzcie, prawie w ogóle nie ma gwiazdek. O nie! Czy ja to skopałem? Nie, jest remis. O kurczę, ludzie, masakra. Ej, nie. Nie, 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 nie. Cały czas mamy remis. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Tak! Udało się, udało się. Moje działko, moje działko. Ty kozaku, moje działko. Tak, ludzie, wygraliśmy i będziemy teraz kręcić w takim razie lepszym kołem fortuny. Zobaczymy, mamy w nim opcję 5, 10 albo 15, słuchajcie, skrzyneczek, więc będzie mega, mega epicko. Dobra, więc w takim razie przechodzimy teraz do koła fortuny. Uwaga, ile wylosujemy skrzyneczek do otwarcia? 5, 10 czy 15? Cyk! Wysubskrybujcie ten kanał i uwaga, nie! 5 skrzynek, ale w następnym na pewno będzie 15. Ja nie mogę. Dobra, w takim razie wracamy teraz do Brawl Stars i otwieramy sobie 5 skrzyneczek, czyli mieliśmy najlepsze koło fortuny w przegranym, a najgorsze w wygranym. W sensie, ja nie mogę, ale ironia. Dobra, pierwsze jest otwarte. Drugie. Uwaga, trzecie. Czwarte. Oh man, dobra, czy nam coś stąd w ogóle wyleci? Ja mam taką nadzieję, ludzie, naprawdę. Ja mam naprawdę, ludzie, taką nadzieję, że nam coś wyleci. Dobra, w takim razie teraz możemy sobie wziąć kolejną postać i zagrać sobie Showdown. Na Showdownie mamy inną zasadę, ludzie. Jeżeli uda nam się dotrwać do gwiazdki po prostu, dostaniemy gwiazdkę, nie musimy być pierwsi, to wtedy otwieramy sobie te lepsze skrzynki. W sensie otwieramy sobie... Nie, losujemy sobie lepszym kołem fortuny. Dobra, gramy sobie w Showdowna w takim razie, ludziska, i zobaczymy teraz, czy uda nam się zwyciężyć. Jeżeli będziemy mieli właśnie gwiazdkę, tylko tą, wiecie, którą się dostaje tutaj, no to wtedy otwieramy lepsze koło fortuny, a jeżeli nie, no to wtedy gorsze. Dobra, pyk, weźmy sobie tutaj, okej. Musimy grać bardziej, dobra, dawaj, no daj. Dziękuję i do widzenia. O nie, ta będzie do mnie strzelać. Ja także myślał. Także myślał właśnie. Także właśnie myślał. Dobra. Okej. Ale weźmy sobie to w takim razie. Ta. Chciałabyś. Chciałabyś się ze mną równać. O nie, jak tutaj się robi bardzo niebezpiecznie, ludzie. Masakra. Ja jestem w bardzo złym strategicznie miejscu. Dobra, teraz jesteś... Tak, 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 tak. To chciałem osiągnąć właśnie. Pięciu jeszcze jest. Dawaj tu, dawaj tu, Daryl. Dawaj tu, nubie. O, tu... Co?
O, o. O nie! O nie, ale dobra, chwila, czy dostaniemy gwiazdkę? Ja nie mogę. Dobra, uwaga. I tak, gwiezdny żeton. Chodziło mi cały czas o gwiezdny żeton, więc otwieramy w takim razie, ludziska, teraz sobie lepszą skrzynię. I uwaga, ile skrzynek otworzyć? Pyk! Uuu, dawaj! Tak! 15 skrzynek, ludzie! Udało nam się otworzyć 15 skrzynek, więc teraz przechodzimy do Brawl Starsa i sobie je otwieramy. Dobra, kozacko. Na to właśnie miałem, ludzie, nadzieję, że będę miał tyle skrzyń do otwarcia. Okej, okej. Czemu czasem tak mało punkcików leci do postaci? Naprawdę, tak nie powinno się dziać, ludziska. Tak się nie powinno dziać. Po 4, po 5, no dajcie spokój, mordy. Okej, ale pierwszy raz w ogóle w życiu nagrywam to koło fortuny. Mam nadzieję, że taki formacik wam się podoba. Dlatego, że jak dla mnie jest całkiem spoko takie coś. Całkiem spoko jest to motyw na otwieranie skrzynek. Dobra, uwaga, to teraz w takim razie sobie... O, no nie, no, no nie, no. Co to ma być? Ej, chwila, ile ja ich otworzyłem? A nie, dobra, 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 dobrze, dobrze, dobrze. Ja miałem 50 chyba przed tym openingiem, więc muszę otworzyć tak, żeby mieć 35 teraz, dobra. Czyli jeszcze 5 skrzynek nam zostało do otwarcia. Dobra, gitarka. Okej, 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 dobra, kozacko. Dobra, ludzie, uwaga, teraz otwieramy sobie... A nie, jeszcze nie ostatnią. Ej, czy Leon nam kiedyś wypadnie w ogóle? Ostatnią skrzynkę sobie otwieramy i w ogóle jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał i tym samym ogólnie dołączyć do mojego klubu, patrzcie, tutaj jest klub, czyli do Jerzy Tritsusa, no to możecie zostać wspierającym mojego kanału i ja wszystkich wspierających dodaję po prostu do mojego klubu i razem sobie wtedy możemy grać i tego typu rzeczy właśnie robić. A teraz w takim razie bierzemy kolejną postać, idziemy sobie jeszcze raz na zbiory klejnotów i proponowałbym na zbiorach klejnotów na tę mapę. W sumie możemy wziąć Spike'a, mimo że ja go niezbyt lubię, bo on w ogóle nie jest ulepszony. Patrzcie, no ten Spike ma więcej życia ode mnie, widzicie? Każdy jest bardziej ulepszony ode mnie. Każdy, dosłownie. O nie, myślałem, że ta Bibi będzie do mnie szła i ją zatrzymam po prostu. Że będzie zatrzymanie. Okej, czy ktoś tutaj siedzi? Nie, dobra. Okej, o, bam, bam, bam. O, oh man, to zabolało, to zabolało. Ło! O kurczę, ale dostał na papę.
Dostał Dimę. O! Bolało znowu, po raz kolejny. Po raz kolejny zabolało. <laughs> Dobra, słuchajcie, skupmy się. Ogarnijmy te lagi. No nie no! Brawl Stars. Bardzo proszę o tutaj ogarnięcie się i bycie dobrą grą. Proszę o bycie dobrą grą, naprawdę. Okej. Ten rzuca kaktusami. No co to są za kaktusy nienawiści, człowieku? Co to są za kaktusy nienawiści? Ja nie wiem. Okej, tutaj mamy kolejne. Okej. Dobra, Bibi. Tak, o, okej. Dobra, mój ulcik, który nie pozwoli im wejść i my teraz wystarczy, że odczekamy parę sekund i mamy zwycięstwo. Ej, nieźle, nieźle. Pocisnąłem tamtego spajka z przeciwnej drużyny. Dobra, niech nam się ta gra tylko ogarnie trochę. 3, 2, 1 i wygrana! I ludziska, uwaga, w tym momencie idziemy sobie do lepszej, tak ludzie, dobrze słyszeliście. Idziemy sobie do lepszej skrzynki, co ja gadam, do lepszego koła fortuny i losujemy sobie najlepsze rzeczy w Brawl Stars. Uwaga, ile teraz skrzynek uda nam się otworzyć? 10! Nice! Super, czadersko ludzie. 10 skrzynek to będzie porządny opening, uwaga. I cyk. Okej, okej. Dobra. Druga skrzynka. Trzecia skrzynka. Czwarta. Okej. Piąta. Ja nawet nie patrzę, co tutaj się losuje, bo mam tyle skrzynek. 6. Okej, dobra, dżemy przynajmniej nam się trafiły. 7. 8. Dobra, do Spike'a nam się trafiły punkty. 9. I ostatnia skrzynka, ludzie, w tym openingu 10. Dobra, o do Rozy dużo punktów, fajnie. Możemy nią zagrać w sumie. Możemy nią zagrać na... Dobra, ulepszmy sobie ją w takim razie. Okej. Ej, dobra, dobra, Roza będzie niezła. Oblężenie akurat mamy. Ostatni z naszych trybów, słuchajcie. I ostatnia rzecz do wygrania, więc jeżeli zdobędziemy z niego już gwiazdkę, no to będziemy mogli sobie zakręcić kołem dwa razy, ludziska. Dobra. Okej, okej. Dobra, trzeba zbierać śruby, ludziska. O! Dobra. Co El Primo? El Primo by chciał mnie uderzyć, ale niestety ja mam ulta i niestety El Primo nie uderzysz mnie, ale oni już mnie uderzą za to. Dobra, atakujmy botem oblężniczym. Mordeczki! Atakujmy botem! Okej. Jeszcze do... Co? Oni go zatrzymali tak mocno? Serio?
Okej, dobra, rozwalona. Stała rozwalona. Ja tam nie wchodzę, tylko od razu będę zbierał śrubki. Jak tylko po prostu się to zacznie, to będę zbierał śrubki. Okej. Dobra. Oh man! Ah! O, myślałem, że ulta użyłem w ogóle. Dobra, bierz śrubkę. Dobra, bierz kolejną śrubkę. Ej, bardzo dobrze nam idzie, ludzie. Bardzo, bardzo dobrze nam idzie. Okej. Patrzcie, jak oni się boją tutaj podchodzić w ogóle. Dobra. Teraz jest mocny bot oblężniczy, więc ja ludziska się tutaj walam i walam się i nawalam. Znacie to, prawda? Każdy z was to zna. Tra la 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 la. O nie! Ej, ej, a gdzie byli moi sojusznicy, ludziska, no. Ej, ale zobaczcie, mamy przewagę ze śrubkami, mimo że nawet, mimo że nie graliśmy w sumie. Okej, dobra, został rozwalony. Pyk, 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 pyk. Oj, oh man. Ah! Ej, bo ja go nie rozwalę, ludzie. Ja go nie rozwalę. Dobra, tutaj mamy śrubę. Ale miałem taki małe HP, że normalnie porażka. Dobra. Chciałem ich trochę posiekać, żeby nasz robot po prostu mógł sobie pójść. Co? El Primo, czy ty jesteś normalny? No ej, dobra, kozacko, ludzie. Więc w takim razie teraz będziemy sobie losować dwa razy. Dobra, będziemy sobie losować dwa razy kołem fortuny, dlatego że wszystkie tryby zostały, wszystkie gwiazdki zostały zdobyte. No to przechodzimy w takim razie teraz do tego lepszego koła fortuny i uwaga, pierwsze 10, dobra, 10 i drugie też 10, ludzie. Więc mamy 2 razy 10 skrzynek, czyli musimy otworzyć sobie 20 skrzyneczek i potem zagramy sobie jeszcze jeden meczyk i otworzymy już wtedy wszystkie pozostałe. I także megaboxy sobie otworzymy. Dobra. Okej. Więc będą musiały nam zostać 4 skrzynki. Dobra, kozacko. Ej, wszyscy mnie tutaj... Dobra, nie przeszkadzać dajmy sobie. A chwila, to jest z mojego klanu. No dobra, zaprośmy ziomeczka z klanu. Zaprośmy wspierającego na ostatni meczyk. Dobra. Okej. Ale mordeczko, ja jeszcze mam trochę skrzynek do otwarcia. O, dużo monet nam wyleciało nawet. Dobra.
Dobra, dalej. <laughs> Lecimy dalej jeszcze. Cały czas. Ej, ludzie, ciekawe jak nam się zwiększyły szanse na legendę w ogóle po tym openingu. Obstawiam, że naprawdę znacznie. Dlatego, że już niedługo, no niedługo już musimy trafić tą legendę, ludzie. Nie trafiłem jeszcze żadnej, dwie kupiłem tylko. Mam nawet niezłe szanse. Otwieram masę skrzynek, więc to jest niemożliwe, żebyśmy nigdy, ludziska, nie trafili legendy. Dlatego, że to będzie masakra. Dobra. Może jeszcze w tych czterech się uda, albo w megaboxach, ale zobaczmy, jak nam poskoczyła w takim razie szansa na legendę. Nie skoczyła chyba. Nie wiem, jak to działa w takim razie do końca. Dobra, zagrajmy sobie grę w parze duo. Dobra, jaką on chce... Jakiego chcesz, ziomeczku, tego? Jak tutaj odpisać w ogóle? Elo? Jesteś na odcinku. Ej, jak trudno się pisze na takiej klawiaturze rozłożonej. Elo, jesteś na odcinku. Dobra. Sztos. Zobaczmy w takim razie, jak to pójdzie z widzem. Roza, nie wiem, czy Roza będzie dobra, szczerze mówiąc. Może będzie niezła. No ale cóż, zobaczymy. Okej, dobra. Jak to pójdzie w starciu duo. I ja chcę już otworzyć naprawdę sobie więcej skrzyneczek. Chcę więcej skrzynek. <laughs> No dobra. W takim razie... Ej, gdzie jest mój widz? Mordo, co robisz? Okej. Dobra. Nie wiem, czy to, co robię, jest do końca bezpieczne. Chyba nie jest. O nie, tylko nie lagi. Dobra, rozwalamy tego zioma. Czemu on się chciał teamować w ogóle? O co chodzi? Dobra, wszystkich po kolei naparzamy. Tylko żeby nas nie lagowało, to by było naprawdę bardzo dobrze. O, o. Tak, chciałeś mnie trafić, typie. Domi.pl. Domi.pl. Obejrzysz sobie na YouTubie, mordo, jak cię rozwaliłem. <laughs> O, mój drużyniarz został trochę pokiereszowany. Dobra, szczerze mówiąc mam gdzieś, czy wygram, czy przegram. Oh man. Dobra, co ja tutaj zrobiłem, ludzie? Porąbane, ludzie, jak ja tutaj gram teraz. Naprawdę. Aż mnie to dziwi. Dobra. Niech ten typ tutaj przyjdzie. Ej, uciekaj, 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 uciekaj! Gang! Mordo. No mówiłem, uciekaj. Oh man. Oh man.
Ja tutaj mam laksy, ja nie mogę się z nimi bić. Dobra, czy oni się tutaj będą bić? Dobra, mój sojusznik wrócił. Dawaj, nawalajmy ich. O, o. Dobra, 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 uda się, uda się, tak. Wielkie starcie. Ja mam 12 punktów, więc to jest git naprawdę. Ból. Ból jest także niezły. O, dobra, ziomek. Ej, gdzie jest? Dobra, El Primo, El Primo kontra Rosa. Odwieczne starcie. <laughs> Wiadomo było, kto wygra, ludzie. Teraz jak najbardziej zasłużyłem chyba na otwarcie tych pozostałych 4 skrzynek. Odcinek jest już trochę za długi, więc otworzę te megaboxy może w następnym odcinku, ludziska. Dobra, więc teraz otwierajmy to. Pyk. Pyk. Ale naprawdę epickie zwycięstwo, dobra. Okej. Ostatnia skrzynka. Proszę, niech nam się trafi Leon. Nie, nie udało się. No dobra, ludzie, więc dziękuję wam. A, jeszcze to otwórzmy sobie. Tego boksa, dużego otwórzmy.